Czy mi się wydaje, że ten kadr jest krzywy? Jeżeli jest krzywy, to przepraszam. A pewnie jest krzywy tak jak moje włosy. Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Julka. Też mnie wkurzają te włosy. I witam się z wami na moim kanale w kolejnym filmie z serii, która jest bardzo oryginalna, nieznana przez was wszystkich, także może was wprowadzę. Witam w Back to School. Dzisiaj przygotowałam dla was film, który sama chciałabym zobaczyć rok temu, a mianowicie są to rzeczy, które chciałabym wiedzieć przed pójściem do liceum. Jeżeli mnie nie znacie, chociaż pewnie większość osób, które mnie subskrybuje, już wie to wszystko, no ale wiecie, dla jasności powiem, bo dostaję ostatnio bardzo dużo o to pytań. Jestem Julka, co widać po nazwie mojego kanału. Idę po wakacjach do drugiej klasy liceum, po podstawówce i jestem w klasie ekonomicznej, czyli w normalnej szkole, powiedzmy, matgeo. Jak widzicie, jest inne otoczenie, ale wiecie, stay tuned. Już niedługo się dowiecie dlaczego. A teraz myślę, że mogę już zaczynać. Pierwsza rzecz to nie przejmuj się, chillera, utopia i będzie dobrze. Dużo z Was właśnie do mnie pisze, że jesteście przerażeni nową szkołą, że nikt Was nie polubi, że nie wiem, jesteście niscy, młodsi albo starsi, więc ja Wam powiem tyle. Nie przejmujcie się, w liceum są najróżniejsi ludzie i ja byłam strasznie przerażona rok temu i serio nie było czego się bać. Tak na początku nie znałam nikogo, byłam powiedzmy sama, ale po jakimś czasie już nie byłam sama, więc to kwestia czasu. Nie stresujcie się, to nic nie da. Wiem, że jest mi łatwo mówić, bo ja przez to przeszłam, ale nie ma czym się stresować i będę Wam to powtarzała, aż w końcu w to nie uwierzycie. Kolejna rzecz to miejcie zawsze zapasowy długopis. I nie chodzi mi o to, że w piórniku, tylko albo w torebce, albo w plecaku. Miejcie taką kieszonkę, w której możecie sobie wsadzić te wszystkie potrzebne rzeczy na wypadek, gdybyście zapomnieli piórnika, bo mi się milion razy zdarzyło, że go nie wzięłam. I tak się zdarzyło też milion razy innym uczniom ode mnie z klasy, więc wychodziło na to, że brakło dla kogoś długopisu u nas w szkole, bo najzwyczajniej w świecie nikt nie miał, nikt nie pamięta. Dużo osób przychodzi tylko z długopisem i kartką, więc dużo osób miało tylko jeden długopis, nie miało nawet jak go pożyczyć. No a w telefonie raczej nie można zapisywać, dlatego ten zapasowy długopis to jest najlepsze wyjście z sytuacji. Kolejna rzecz, nie bójcie się poznawać nowych ludzi. I ja rok temu, jakbym to wiedziała, to byłabym naprawdę w niebie. Niby wszyscy mi mówili, że poznawaj nowych ludzi, że wiecie, to jest nowy etap w życiu, że fajnie jakbyś miała nowych znajomych, ale ja miałam wrażenie, że jeżeli nikt do mnie pierwszy nie zagada, to ja w ogóle nie mogę się do nikogo odezwać, bo jakoś źle mnie odbiorą. Nie mam pojęcia, co sobie myślałam, ale to był błąd. Wiem, że wiele z Was, tak samo jak ja, Po prostu nie jest taką duszą towarzystwa i nie wie, jak zagadać. Ale ja po tym roku nauczyłam się, że serio, wystarczy, wiecie, powiedzieć cześć na początku i temat jakoś sam się nawinie, wiecie, wy zaczniecie mówić o sobie, ta druga osoba o sobie, możecie nawet zacząć po prostu, że hej, jestem, nie wiem, Julka, przyszłam się zapoznać, też chodzę z tobą do klasy, bla, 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 bla. I jakoś rozmowa się rozwinie, a jak nie, no to się nie rozwinie, ale no nic się nie stanie, przynajmniej będziecie próbować. I to jest właśnie ta jedna z tych ważniejszych rzeczy, bo fajnie jest poznawać nowych ludzi, fajnie się otworzyć, fajnie mieć taki nowy, czysty start i na pewno znajdziecie sobie kogoś w tym liceum, dlatego otwórzcie się i poszukajcie kogoś. Niekoniecznie ten ktoś musi pierwszy do was zagadać, wy też możecie. Kolejna sprawa, o której wiedziałam już przed pójściem do liceum, ale nie stosowałam jej, to ucz się tego, czego potrzebujesz. I teraz daję wam przykład. Ja jestem w klasie matematyczno-geograficznej i raczej planuję przyszłość, chociaż nie mam jej zaplanowanej, ale jakby wolę iść w kierunki matematyczne, bo taką wybrałam klasę, raczej w tą stronę pójdę. Dlatego powinnam była skupić się na matmie, geografii, angielskim i tego typu sprawach, które potem możliwe, że będę rozszerzać. A ja skupiłam się na rzeczach, które niekoniecznie są mi potrzebne w stylu jakaś historia, WOS. Z tych przedmiotów szło mi lepiej niż z tych przedmiotów, z których powinno mi iść dobrze. I jak dla mnie trochę zmarnowałam ten czas, bo mogłam go poświęcić na to, co serio mi się przyda. W liceum jest tyle tego materiału, że naprawdę trzeba ustalić sobie swoje priorytety i skupić się na tym, z czego chce się być dobrym, bo jakby nie chciałam, żeby szkoła to było całe moje życie. Ja w następnym roku na pewno bardziej skupię się na tym, na czym mi zależy. Następna rzecz. Oceny nie mają znaczenia. Ile razy ja to słyszałam, jak szłam do liceum? Mnóstwo. Ale nie chciało mi się jakby trochę w to wierzyć. I dalej żyłam takimi podstawówkowymi myślami w stylu dostałam 2, dostałam 3, to było mi już przykro i jakby miałam takie, co ja źle zrobiłam. Ale teraz powiem z perspektywy czasu, że to było moje pierwsze świadectwo bez paska. I jakby dla mnie uczennicy, która zawsze była wzorowa, zawsze wszystko wiedziała, umiała, miała wszystko zrobione, normalnie byłaby to jakaś porażka. A przez to, że jakby stosowałam zasadę, że oceny nie mają znaczenia i liczy się to, co mam w głowie i to, co napiszę na maturze, nie obeszło mnie to w ogóle. Czy to, że nie miałam paska, coś zmieniło w moim życiu? Kompletnie to nic nie zmieniło. Czas, który poświęciłabym na to, żeby mieć, nie wiem, czwórkę z biologii czy chemii, poświęciłam na moich znajomych, czy na rozwijanie moich pasji, chociażby YouTube'a. I szkoda, że odkryłam to dopiero po jakimś czasie nauki w liceum, bo na samym początku byłoby mi o wiele łatwiej. No i lecimy dalej. To jest dosyć kontrowersyjne, wiem, że niektórzy uważają inaczej, ale dla mnie to jest bardzo ważna rzecz. Szkoda, że nikt mi tego nie powiedział rok temu. Życie zaczyna się po szkole, a nie w szkole. Myślę, że liceum to jest dobry czas, żeby rozgraniczyć te dwie strefy, czyli szkoła i życie prywatne.
Ja kiedyś to łączyłam ze sobą, dlatego że wszyscy moi najbliżsi przyjaciele i tak naprawdę wszystko, co się działo w moim życiu, działo się w szkole. Tam miałam jakieś kółka, tam miałam treningi, tam miałam zajęcia jakieś inne pozalekcyjne, tam miałam znajomych, tam miałam wszystko. I jakby jak przychodziłam do domu, to się, wiecie, uczyłam, oglądałam coś, szłam spać i wracałam do szkoły kolejnego dnia i tam zaczynało się moje życie. Tam zawiązywałam nowe znajomości i wszystko toczyło się jakby wokół tej szkoły. No ale w liceum po jakimś czasie zdałam sobie sprawę, że hej, twoje życie zaczyna się obecnie po szkole. Jak wracasz ze szkoły, to możesz zobaczyć się ze swoimi przyjaciółmi, bo nie chodzą przecież z tobą do klasy i widzicie się rzadziej, niż widzieliście się w podstawówce. Dodatkowo nie masz tych zajęć pozalekcyjnych w szkole. Wszystko, co chcesz robić, czy YouTube'a, czy właśnie spotkać się ze znajomymi, czy pójść do kina, na zakupy. Cokolwiek tylko chcesz, robisz po szkole. Więc jeżeli nie masz znajomych w szkole, albo ci w niej nie idzie, no to jakby to jest tylko szkoła, to jest przystanek w twoim życiu, to się za kilka lat pewnie skończy, ale twoje życie może być fajne jakby poza szkołą. No i do tego wniosku doszłam w sumie podczas kwarantanny, kiedy w szkole nie przebywałam, a moje życie jakoś dalej się toczyło. Szkoda, że nie wpadłam na to wcześniej. Kolejna rzecz, może błaha przed tym, co przed chwilą powiedziałam, ale drobniaki. Jakby to jest wszystko. Czy ja muszę coś więcej mówić? Osoby, które już chodzą do liceum albo do szkoły, gdzie jest automat, po prostu zrozumieją. Czasami masz potrzebę napić się tej gorącej kawy, czekolady, herbaty, whatever, co tylko chcesz. No i jak nie masz drobniaków, no to raczej w większości automatów kartą nie zapłacisz. Kilka złotych naprawdę może zrobić ci dzień. Także tak jak kiedyś drobniaki mi się totalnie przydawały i wkurzałam się, jak mi ktoś wydawał w drobniakach, tak teraz jak ktoś mi wydaje w drobniakach, to jestem taka: love you, dziękuję, dziękuję, będę miała do automatu. Teraz rzecz, która przerażała mnie przed pójściem do liceum, to starsze klasy. I nikt mi nie powiedział wcześniej, że nie ma po co się jakby bać starszych klas. Ja miałam wrażenie, że to wiecie, są tacy dorośli, poważni ludzie, a ja przyjdę jak taki dzieciak, ale tak nie było. Jakby serio, ja z niektórymi osobami ze starszych klas mam super kontakt i każdy był otwarty, każdy pomagał, także serio pytajcie się starszych klas, jeżeli czegoś nie wiecie, bo ja nieraz zapytałam się kogoś na korytarzu o klasę i tak dalej, ale dopiero odważyłam się to zrobić po jakimś czasie chodzenia do liceum i myślę, że gdybym wiedziała to wcześniej, to moje życie od września byłoby o wiele łatwiejsze, bo nie byłoby czegoś takiego, że nie wiem, spóźniłam się 3 minuty, bo nie mogłam znaleźć klasy, bo spokojnie jakiś drugoklasista lub trzecioklasista mógł mi to powiedzieć. No i dalej coś, co odciąży wasze plecy czy ramiona, to zostawiajcie dużo rzeczy w szafce. Ja to zrozumiałam jakoś bardzo niedawno, dlatego że nikt mi tego wcześniej nie powiedział, że materiału w liceum będzie tyle i jakby tych książek, pomimo że lekcji nie ma dużo, też jest dużo. U mnie jest tak, że na przykład mogę nosić część rzeczy ja, a część rzeczy może nosić osoba z mojej ławki, żebyśmy tak, wiecie, mieli jedną książkę na ławkę.
I jakby to jest super, ale mimo to są podręczniki, które mi się nie przydają w domu, więc mogę je na spokojnie zostawić w szafce, ale ja żyłam z przekonaniem, że hej, ale ja będę się uczyć, ja będę systematycznie uczyć się wszystkiego, co jest chyba nierealne przy trybie życia, jaki posiadam. W gruncie rzeczy moje plecy by mi bardzo podziękowały, gdybym zostawiała te rzeczy w szafce. No ale nikt mi tego nie powiedział, ja żyłam w innym przekonaniu, więc jeżeli myślicie, że będziecie mogli uczyć się wszystkiego systematycznie, no to jeżeli chcecie spędzić po szkole cały wasz czas przy biurku, spoko. Ale jeżeli nie, to odciążcie swoje plecy i zostawiajcie jak najwięcej rzeczy właśnie w waszych szafkach, szatniach czy gdziekolwiek. Nie noście tego wszystkiego, bo nie ma sensu. No i ostatnia rzecz, to coś, co jest według mnie bardzo ważne. Jestem przeszczęśliwa, że weszłam na taki etap w życiu, że mogę to powiedzieć, czyli ubierajcie się tak, jak chcecie. Bo podstawówka pod tym względem była niefajna. Jak tylko ludzie widzieli odmienną osobę, no to wiadomo, to było jakieś śmianie się pod nosem, to było wytykanie palcami, czy osoby trochę innego pochodzenia, czy po prostu inaczej wyglądające, inaczej ubierające się. To zawsze był dramat, a w liceum szybciej pogratulują ci super stylu i jakby odmienności, niż cię za to skrytykują. Także nie bójcie się pokazać swojego prawdziwego oblicza, bo są u mnie ludzie w szkole z tatuażami, z kolczykami, z kolorowymi włosami, z długimi paznokciami, z jakimś innym stylem ubierania się i każdy jest tam akceptowany, lubiany. Także tak, chyba powiedziałam już o wszystkich 10 rzeczach. Mam nadzieję, że przez to wasz rok szkolny będzie łatwiejszy i wiecie już to, co chciałam wam przekazać. Jeżeli jesteście również po pierwszej klasie liceum albo w ogóle z jakichś wyższych klas i macie coś do dopowiedzenia, bo ja o czymś zapomniałam, a może nie wiedziałam, to napiszcie mi w komentarzu. Chętnie sobie poczytam i chętnie myślę, że inni z młodszych klas sobie poczytają. A teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji mojego kanału, bo rośniemy w siłę i jestem po prostu przeszczęśliwa i mam super motywację do nagrywania, jak widzę, ile Was już tutaj jest. Pamiętajcie o moim Instagramie. Tak, staram się, naprawdę się staram. No i co, do zobaczenia w kolejnym filmie. Może back to school, może nie, może w tym pokoju mojej siostry, może gdzie indziej. Nie wiem. <laughs> Do zobaczenia, buziaki, pa!